Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj w roli głównej arbuz. Słuchajcie, to jest arbuz doskonały, to jest arbuz dojrzały, słodki i pyszny. Ale jak sprawić, żeby on smakował jeszcze bardziej? Już Wam pokazuję. Najpierw arbuza pokroję. Tragedia. I weź, człowieku, bądź mądry. Zobaczcie, odkroiłem kawałek, żeby pokazać Wam, jak wygląda. <laughs> Nie wiem, czy on jest niedojrzały, czy on jest zepsuty, ale po prostu kupiłem całego arbuza. Widzieliście, przekroiłem go przy Was i on tak wygląda. I nie będzie przepisu, a miałem fajny pomysł, ale spróbujmy to. Bo powiem szczerze, w życiu takiego jeszcze nie widziałem i nie jadłem. Naprawdę nie wiem, czy on jest zgniły, czy on jest zleżały, czy on jest niedojrzały. Nie kupujcie arbuzów w marketach. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.